Jednego w rękawie.
Jednego w rękawie. Życzę powodzenia i dziękuję bardzo. A w ringu już kolejny pojedynek. sześćdziesiąt cztery kilogramy, Falecki Damian, Krzoostrowiec, narożnik czerwony i Swoboda Adrian, Kaczor Boks Wałbrzych, narożnik niebieski. Falecki odwrotna pozycja. Swoboda tutaj idzie bardzo pewnie przez cały turniej. Pokonał chyba faworyta w pierwszym pojedynku tej grupy, Kaczmarczyka z Mosmu Tychy. Wczoraj również piękny boks i dzisiaj tutaj stara się podtrzymać dobrą serię w Gliwicach. Falecki również bardzo poprawnie wyszkolony technicznie zawodnik. O, bardzo ładna lewa bezpośrednia teraz trafia Falecki. Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Mieczysław Skrobała, Wielkopolski Okręgowy Związek Bokserski. Sędzia bardzo doświadczony, sędziujący już naprawdę wiele lat. Wcześniej również występował w ringu jako czynny zawodnik oczywiście w swojej młodości i tutaj te wszystkie doświadczenia na pewno pan Mieczysław doskonale potrafi wykorzystać w prowadzeniu walk sędziowskich w ringu. Piękny lewy prosty Faleckiego. Również rewanżuje się prawym prostym Swoboda. Z wielką zaciętością obydwaj podeszli do, do tego pojedynku. Ani jeden, ani drugi nie myśli tutaj, powiedzmy, ustąpić pola swojemu rywalowi. Wczoraj oglądając walkę Faleckiego, również Państwo ją na pewno widzieli. Falecki, no po prostu piękny, techniczny pojedynek. Dzisiaj tutaj stara się zmienić swoje oblicze agresor, który również potrafi zadać bardzo mocny cios z bliska.
No na pewno bardzo, bardzo ciekawy pojedynek i stojący na dobrym poziomie.
Jego zwrot Kolejna informacja. Otóż, drodzy Państwo, ustaliliśmy, że dekoracja wszystkich medalistów, zwycięzców, pokonanych odbędzie się po wszystkich zakończonych dzisiaj pojedynkach. A więc planujemy, że to będzie gdzieś po godzinie dwunastej, koło trzynastej. Ring wolny, drugie starcie.
I za chwilę rozpoczniemy drugą rundę pojedynku Falecki Swoboda. Bardzo ładna kontra Swobody. Króciutka przerwa. Tam chyba popuściło troszeczkę zapięcie kasku zawodnikowi z Wałbrzycha, ale już wszystko oczywiście w jak najlepszym porządku. Piękny lewy prosty i lewy sierpowy Faleckiego. Swoboda troszeczkę tutaj wydaje mi się, to jakby stracił animusz z pierwszej rundy. Czeka z kontrą na Faleckiego, ten jednak bardzo sprytnie próbuje ominąć ten jego bezpośredni prawy. I kolejny lewy, prawy prosty Swobody nie trafia. No zabawna sytuacja. Falecki czuje potrzebę naprawdę kontynuowania ataków, widząc, że Swoboda troszeczkę y, po prostu stracił kondycję. No również ten atak głową, który tak No tutaj obydwaj już widzę, Falecki zaczyna tracić kontrolę. No ładna kontra teraz Swobody. Falecki również zaczyna tracić kontrolę nad swoimi atakami. Po prostu widać duże zmęczenie u obydwu zawodników. Kolejny przykład, powiedzmy, wpadnięcie Faleckiego w liny, no to już jest na pewno duży ubytek sił i zawodnik po prostu, jego nogi zaczynają tracić kontrolę nad tym, co by zawodnik chciał zrobić. No dużo uwag mają obydwaj trenerzy dla swoich wychowanków, szczególnie tu w niebieskim narożniku Zenon Kaczor. Troszeczkę podenerwowany postawą swojego zawodnika, który po prostu wydawało mi się, że wygra ten pojedynek łatwo, no ale niestety Falecki tu naprawdę pokazał, że jest bardzo ambitnym zawodnikiem i toczy bardzo wyrównany bój.
Starcie trzecie.
Nawet tutaj w drugiej rundzie były momenty, gdzie przeważał. No troszeczkę tutaj tak. Swoboda tutaj raczej jest e, ustawiony na, na zadanie bardzo mocnego ciosu pojedynczego. Falecki swoim atakiem e, ma inną koncepcję, po prostu tutaj dużo ciosów, no ale są to ciosy takie, takie troszeczkę mało widoczne, niecelne i naprawdę tutaj sędziowie punktowi, wydaje mi się, w tym pojedynku będą mieli Ciężkie zadanie, aby wypunktować zwycięzcę. No, Swoboda zaczyna trzymać. No naprawdę już są bardzo zmęczeni. Zmęczenie Swobody usprawiedliwia fakt taki, że stoczył o jedną walkę więcej od swojego przeciwnika. Falecki od razu znalazł się w półfinale. No bardzo ładny atak teraz Faleckiego. I kolejny atak. No końcówka tutaj zdecydowanie dla reprezentanta K S O Ostrowiec, który naprawdę wykorzystuje ogromne zmęczenie Swobody. On troszeczkę ma więcej sił. Piękny, kolejne ciosy Faleckiego w samej końcówce, naprawdę. Swoboda po prostu no już w zasadzie można powiedzieć troszeczkę nie kontaktuje. Bardzo zmęczony. Jeszcze nadludzkim wysiłkiem stara się jakimś mocnym ciosem trafić. No zbawienne parę sekund na wytarcie zawodnika tutaj ofiaruje sędzia Skrobała Swobodzie i koniec pojedynku.
I zakończyła się rywalizacja w kategorii wagowej sześćdziesiąt cztery kilogramy.
Myślę, że końcówką tutaj Falecki przechylił szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Przypomnę, sobą Damian Falecki z Ostrowiec narożnik czerwony, Adrian Swoboda, Kaczor Włocławek, narożnik niebieski.
Dwie bardzo wyrównane rundy. Trzecia naprawdę dla reprezentanta K S O Ostrowiec.
Za chwilę werdykt. Bardzo prosimy o natychmiast podawanie się zawodników do kolejnej konfrontacji.
Niemniej jednak
W kategorii wagowej również sześćdziesiąt cztery kilogramy zmierzyć będą pięściarz Hetmana Białystok Mateusz Kostecki oraz zawodnik klubu zero sześć Kleofas Katowice Konrad
należy się wstrzymać z osądem. Trzej sędziowie punktowi byli na pewno lepiej skoncentrowani i wskażą zwycięzcę.
Tę walkę w ringu sędziować będzie pan Ariel Środa, punktować będą Artur Gołub, Piotr Topolewski i Andrzej Matys, a sędziami czasu będą pan Adam Pawełek oraz Jerzy Jędruszko.
Długa analiza kart punktowych przez sędziego głównego, pana Andrzeja Filipka. Myślę, że będzie werdykt.
W kategorii wagowej sześćdziesiąt cztery kilogramy.
Ale moment.
dwa do jednego.
Tak.
Zwycięża Adrian Swoboda, Kaczor Boks Wałbrzych.
dwa do jednego Adrian Swoboda, Kaczor Boks Wałbrzych. No myślę tutaj te dwie rundy, które były wyrównane, tam sędziowie wypunktowali jednak dla Swobody.